Toczy się batalia o utrzymanie gimnazjum numer trzy w Nysie. W dniu wczorajszym odbyło się spotkanie władz miasta z rodzicami i nauczycielami gimnazjum. Wydaje się, że bardzo emocjonalne spotkanie nie wpłynie na zmianę już podjętych decyzji o likwidacji.
Aula gimnazjum numer trzy wypełniła się prawie do ostatniego miejsca. Przybyli rada rodziców, nauczyciele i zainteresowani, którzy nie zgadzają się z propozycją likwidacji szkoły. Gospodarz spotkania, dyrektor Herman, traktuje spotkanie jako konsultacje społeczne.
W dniu dzisiejszym o godzinie osiemnastej odbędzie się spotkanie z panią burmistrz. Jest to pierwsze spotkanie oficjalne, na które pani burmistrz zaprasza Radę Rodziców z rodzicami uczniów i Radę Pedagogiczną. Zgodnie z, z prawem samorządowym w sytuacjach, które są podejmowane i dotyczą mieszkańców tego miasta, burmistrz winien przedyskutować to z, ze społeczeństwem.
Wiceburmistrz Juszczyk podkreślał, że jest to kontynuacja sprawy, która ciągnie się od dłuższego czasu.
Nie jest to temat nowy. Spotykamy się niektórzy, niektórymi z Państwa już drugi raz. Jak Państwo wiecie, temat ten był tematem Rady Miejskiej obrad w zeszłym roku.
Jak powiedziała burmistrz Nysy Jolanta Barska, likwidacja szkoły jest faktem, a procedura już ruszyła.
Projekty zostały przedstawione na komisjach, zostały zaopiniowane przez komisję, następnie zostały przedstawione na sesji Rady Miejskiej i zostały one pozytywnie zaopiniowane przez radnych. No taka jest trudna sytuacja, że myślę, że nam ciężko.
Ale taki jest stan faktyczny. Utworzyliście gimnazjum, a teraz przystępujecie do likwidacji naszego. Taki jest stan faktyczny.
Wypowiedzi burmistrz wywoływały, jak widać, gorące emocje. Główne argumenty obrońców gimnazjum numer trzy dotyczyły rzekomej niespójności polityki zarządzania placówkami, w tym głównie faktu rozwijania jednych szkół kosztem drugich.
Dzieci nie ma, jest ich coraz mniej, a tutaj gimnazjum numer cztery, bo są subwencje, bo jest łatwiejsze prowadzenie tego gimnazjum i tak dalej. Czy w tym momencie, jeżeli wprowadza się nowe gimnazjum, w sytuacji, kiedy te gimnazja są, jak to pan burmistrz Juszczyk powiedział, niewykorzystane, no to ja przepraszam, ale dla mnie to w ogóle nie jest logiczne.
Jak wygląda w poszczególnych rejonach spadek uczniów i jak wygląda prognoza demograficzna w poszczególnych rejonach. Mówiłem o tym. Powinniście się dobrze zastanowić, co robicie, jeżeli chcecie zlikwidować to gimnazjum tutaj po tej części miasta, odprowadzając albo zmuszając wręcz też dzieci do wędrówki po mieście. Z jednej strony są argumenty gminy, która musi szukać pieniędzy i oszczędności i, i na pewno jest tak, że jednym z elementów, gdzie najłatwiej zaoszczędzić albo podjąć decyzję, to jest, chociaż to nie jest łatwa decyzja. Ja wiem, że pani burmistrz nie jest łatwo podejmować decyzje i na pewno należy jej się duży szacunek i uznanie za sam, samą obecność tutaj, że przyjechała tutaj, przyszła o tej porze i rozmawia z państwem.
Czy wy państwo jako włodarze miasta znacie problemy? Znacie problemy szkół?
Więc jeszcze raz wracam. Gdzie są dyrektorzy szkół? Dlaczego nie walczą o swoje szkoły?
A może będzie szkoła, a może nie. Ja zapisałam tą szkołę, bo naprawdę wiem z wielu y, lat wcześniej, wcześniej, że tutaj dzieci są bezpieczne, naprawdę bezpieczne.
Zróbcie coś, żeby tej placówki i żadnej innej nie likwidować. To jest największa szkoła w Polsce, którą ktokolwiek zamierza zlikwidować, to prawda? To jest ponad trzysta dzieciaków. To jest naj... ma, mamy takie dane, to jest największa szkoła w Polsce, która w ogóle jest w zamyśle likwidacji.
Wiele opinii wypowiedzianych z sali dotyczyło konsekwencji zmiany szkoły dla uczniów. Pojawiły się również głosy mówiące o tym, jak sam konflikt odbije się na dzieciach.
Proszę zrobić wszystko, żeby się znalazły pieniądze, żeby utrzymać tą szkołę i żeby dzieci były kiedyś wdzięczne za to, co dzisiaj się dzieje, bo dzieci między sobą już mówią o tym, że świat rodziców jest i dorosłych jest straszny. To, co ich czeka i to ich uczy pewnych rzeczy, które was nie będą obchodziły, bo wy odejdziecie, skończycie kadencję. Ale mnie interesuje, jak moje dzieci będą patrzyły na współczesność, na swój świat, na to, co się z nimi będzie działo.
Chcieliśmy się spotkać z rodzicami, z nauczycielami. Chcieliśmy poinformować o tym, że została podjęta uchwała. Chcieliśmy powiedzieć, na jakim etapie jesteśmy realizacji tej koncepcji związanej z reorganizacją sieci placówek oświatowych w gminie Nysa. W tej sytuacji przekonanie nie jest możliwe ani jednej stronie, ani jednej strony, ani drugiej, bo każda ze stron ma swoje argumenty.
Nie udało się uzyskać odpowiedzi na pytanie, co gmina zamierza zrobić z budynkiem gimnazjum i nowoczesnymi salami dydaktycznymi. Czy wcześniej zainwestowane budżetowe pieniądze nie zostaną zmarnowane? Obie strony mają swoje racje. W tej sytuacji wszystko w rękach Rady Miejskiej, która zdecyduje o losie gimnazjum numer trzy. Sprawa jest rozwojowa i można się spodziewać debaty publicznej na temat likwidacji tej i innych placówek szkolnych w naszej gminie.